WrestleMania zazwyczaj kojarzy nam się z legendarnymi rywalizacjami oraz historycznymi pojedynkami, które naznaczają historię wrestlingu. W tym roku na największej ze scen również dostaliśmy kilka wielkich momentów, między innymi wygrana Kofiego Kingstona czy Becky Lynch będą właśnie tymi momentami, które fani będą pamiętać i wspominać latami. Jednak WrestleMania to także te małe momenty, które postanowiłem zebrać z tegorocznej gali i wam przedstawić. Tak więc, panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling, a oto dziesięć małych momentów, które uczyniły WrestleMania trzydzieści pięć jeszcze lepszą. Numer dziesięć. Powroty. Czym byłaby WrestleMania bez powrotów? W tym roku na największej ze scen zobaczyliśmy między innymi takie osoby jak Hulk Hogan, Ric Flair, J B L, Shawn Michaels czy Paige. Niezależnie od tego, czy tylko komentowali pojedynek, mieli krótki segment, czy nawet znacząco interweniowali w pojedynku. Wielu fanów na pewno ucieszyło to, że mogli zobaczyć swoich idoli z dzieciństwa i zaliczyć krótką podróż sentymentalną. Numer dziewięć. Wejście Paula Heymana. Wszystko, co wydarzyło się pomiędzy Brockiem Lesnarem a Sethem Rollinsem, stworzyło jeden z największych momentów tej WrestleManii. Jednak czymś, co zbudowało atmosferę tego pojedynku, był moment, w którym zdenerwowany Paul Heyman przerwał pozującym Bliss i Hoganowi. Udał się on do ringu sam i oznajmił, że skoro Brock nie będzie zamykał gali, to ją otworzy. Dzięki temu, że był to pierwszy pojedynek na gali oraz sposobowi, w jaki został zaprezentowany, jego odbiór był zdecydowanie lepszy, niż gdyby był na przykład po walce Kofiego z Bryanem. Zamiast narzekać na pojedynek, fani cieszyli się, że już po kilkunastu minutach gali dostali jedno z najbardziej wyczekiwanych zwycięstw. Numer osiem. Seth Rollins kręcący tytułem. Zwycięstwo Setha było ogromnym wydarzeniem, ale prócz samego widoku Rollinsa z tytułem Universal było coś jeszcze, na co wiele osób czekało. W końcu czym był widok Beast Slayera z pasem, gdyby nim porządnie nie zakręcił? Tak więc kilkunastosekundowe kręcenie mistrzostwem Universal na rampie idealnie dopełniło otwarcie gali. Szczególnie, że tak samo zrobił wiele lat temu z tytułem N X T, z tytułem W W E i rok temu z tytułem Interkontynentalnym. Numer siedem. George Mizanin w ringu. Kto by przypuszczał przed galą, że ojciec Miza spędzi w ringu więcej czasu niż Rey Mysterio? I mimo iż to akurat nie do końca dobra informacja, to sam moment był czymś oryginalnym i ciekawym. Scena, gdzie Shane pomagał ustawić się tacie Miza, wyglądało po prostu przekomicznie. Po ilości memów, jakie powstały, widać, że fanom się na swój sposób to spodobało. Dodatkowo w fajny sposób odmieniło to losy pojedynku. Miz, chcący pomścić ojca, zaczął podejmować w akcjach ryzyko. Było to pozytywnym zaskoczeniem, gdyż nieczęsto widzimy Miza walczącego w ten sposób.
Numer sześć. Sekwencja Sheamusa i Cesaro. Bardzo przyjemny moment do oglądania w trakcie starcia o pasy Tag Team SmackDown. Ofiarą Cesaro Swing padł Ricochet, a uderzeń w klatkę od Sheamusa pozostali zawodnicy uczestniczący w pojedynku. Był to fajny przerywnik klasycznych ringowych akcji. Dużym plusem jest też fakt, że Sheamus nie celebrował każdego uderzenia. Dzięki temu cała sekwencja nie trwała przesadnie długo. Numer pięć. Celebracja New Day. Walka Daniela Bryana i Kofiego Kingstona skradło show na tegorocznej WrestleManii. Dla wielu fanów to zwycięstwo Kofiego, a nie Becky czy Setha było największym wydarzeniem tej gali. Cały ten storyline i historyczna wygrana stworzyła niemalże idealny moment. O to, żeby było perfekcyjnie, zadbali też koledzy z New Day, czyli Xavier Woods i Big E. Jeszcze przed walką dowiedzieliśmy się, że Big E i Xavier mają przygotowany prezent. Jak się później okazało, prócz okolicznościowych koszulek była jeszcze jedna niespodzianka. Powrócił stary pas mistrzowski W W E. Dzięki temu obrazkiem, który przejdzie do historii W W E, będzie świętujący Kofi wraz z New Day i swoją rodziną w pamiątkowych koszulkach oraz z nowym slash starym pasem mistrzowskim. Numer cztery. Wejście Batisty. Jeżeli gdzieś mieliśmy się spodziewać najbardziej pompatycznych wejść, to właśnie w tym pojedynku. I faktycznie tak było, powagę i rangę tego starcia dało się odczuć, zanim ono się rozpoczęło. Bardzo fajnym momentem była konfrontacja wzrokowa pomiędzy Batistą a Shawnem Michaelsem, który siedział przy stole komentatorskim. Czymś, co jednak bardziej przykuło moją uwagę, był moment, gdy Batista wchodząc do ringu potknął się o drugą linę. Aby nie stracić kompletnie równowagi, musiał podeprzeć się rękami. Po wszystkim starał on się pozostać w charakterze, jednak kiedy wchodził do ringu ponownie chwilę później, widać, że robił to ostrożniej i z uśmiechem na ustach. Było to coś tak normalnego i ludzkiego, że aż na chwilę wyrwało mnie z atmosfery stworzonej wokół tego starcia. Numer trzy. Skrzynka z narzędziami. Ostatnio, jeżeli dostajemy starcie legend w W W E, dosyć często trwają one kilkadziesiąt minut. Nie da się ukryć, że bywają też przez to nieco męczące i ciężkie do oglądania. Dlatego ogromnym plusem w starciu Batisty i Triple H było użycie nietypowych przedmiotów. Wyrywanie kolczyka obcęgami, próba złamania palców kluczem czy użycie łańcucha znacząco poprawia widowiskowość tego pojedynku. Całość idealnie dopełniana mimika Triple H'a, któremu torturowanie Batisty widać było, że sprawia ogromną przyjemność. Numer dwa. Segment Eliasa. To zdecydowanie największy i najfajniejszy z tych momentów. Genialny segment, który uratował atmosferę po, bądźmy szczerzy, dwóch słabych walkach. Najpierw dostaliśmy koncert trzech Eliasów, później na to, co wszyscy czekaliśmy, czyli przerwanie jego występu. Jednak nie przerwał go żaden theme song, a film o baseballu. Kiedy wszyscy zastanawiali się, o co chodzi, rozbrzmiała muzyka doktora Thuganomics. John Cena w swojej raperskiej odsłonie zniszczył na mikrofonie Eliasa, zaaplikował mu swoje finishery i opuścił ring, zostawiając publiczność w pozytywnym szoku.
I numer jeden... Okej. Z małymi momentami bywa tak, że coś, co jedna osoba zapamięta na lata, druga nawet nie zauważy. Właśnie na tym polega cała ich magia. Dlatego dziesiąty moment pozostawiamy do wyboru wam, bo tych drobnych szczegółów było naprawdę dużo. Reakcja zaplecza podczas walki Kofiego, Lio Rush panicznie bojący się demona, Andrade eliminujący samego z siebie z Andre the Giant Memorial Battle Royale, czy kilka innych wydarzeń z kick-offu. Od razu zaznaczam, że w zestawieniu nie ma Becky Lynch, ponieważ w jej celebracji nie dostrzegam żadnego wyjątkowego szczegółu, ale sam widok z dwoma pasami był już czymś ogromnym. Tak więc, panie i panowie, to by było na tyle z naszych dziesięciu, a raczej dziewięciu małych momentów, które uczyniły WrestleManię jeszcze lepszą. Tak więc w sprawie tego ostatniego punktu dajcie mi znać w komentarzach, który moment według was zapadł wam w pamięć najbardziej podczas WrestleManii trzydziestej piątej. A jeśli chcecie wesprzeć nasz projekt, zapraszamy na patronite kropka pl ukośnik What is Wrestling, gdzie za małe datki otrzymacie naprawdę ciekawe nagrody. No i oczywiście wejdźcie na what is wrestling kropka p l, gdzie przeczytacie masę newsów i ciekawe artykuły. Tak więc, panie i panowie, dziękuję wam bardzo za uwagę, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling i słyszymy się już wkrótce.